Cześć wszystkim!
Hej, witajcie!
Jesteśmy na Mazurach, a za nami stanowiska archeologiczne.
Za chwilę przybliżymy Wam A B C badań archeologicznych, jak to wygląda i z czym się je.
Oraz jaką rolę w tym wszystkim odegrali detektoryści.
Koniecznie zostańcie dalej z nami. Kliknijcie guzik subskrybuj i dzwoneczek. Miejcie rękę na pulsie.
Zostańcie z nami.
Cześć! A co tutaj robimy w tym miejscu akurat?
E, tutaj próbujemy odkopać e, zaginione popielnicę.
Mhm.
Ale może być, ale żeby była zachowana w całości, to musimy trochę zostawić ziemi.
Mhm.
Później móc ją spokojnie przenieść. A dodatkowo mogą być kości porozrzucane wokół tego terenu, więc trzeba przysypać piach czarny, w którym mogą się znajdować te kości i trzeba do sita dawać, żeby móc później przysypać się ten piasek i dzięki temu znaleźć kości, jeśli takowe będą.
Łańcucha chronologicznie to tak wyglądało, tak?
Dzięki serdeczne.
Więc dlatego potrzebne jest te wszystkie cięcia profili, żeby zobaczyć po pierwsze, jak to jest ukształtowane. Czasami pokazują się wkopy, tak jak u Jacka. Więc ta ziemia jest przemieszana, tak, pokazują się jeszcze jakieś inne kolory, jakieś inne barwy, które trzeba zarejestrować i przy okazji pozwala nam określić stratygrafię.
Głębokości mniej więcej co jest, no.
Czyli jeżeli coś jest wkopane, powiedzmy, od warstwy Podglebia, no to wiemy, że to był dosyć niedawny wykop.
Mhm.
Tutaj akurat przygotowywany jest profil wykopu do dokumentacji, zarówno fotograficznej, jak i rysunkowej, czyli studenci aktualnie doczyszczają warstw, pokazu-, strat-, chcą pokazać stratygrafię, która jest akurat w tym wykopie zarejestrowana, czyli od górnej warstwy, gdzie jest humus, czyli akurat w wypadku lasu ściółka leśna z mchem i poszyciem leśnym. Pod nim znajduje się tak zwana warstwa podglebia, poprzerastana małymi korzonkami. To będzie ten szary kolor, który będzie widoczny na tutaj, na tym oto filmie. Poniżej jej znajduje się już właściwa warstwa kulturowa, w której mamy obiekty archeologiczne, co jest widoczne tutaj na samym początku wykopu, mniej więcej na wysokości drugiego metra, gdzie został połowicznie przecięty pro-, profil obiektu i to widoczne ta ciemne, takie zaciemnienie to jest właśnie jeden z obiektów archeologicznych zarejestrowanych w tym wykopie,
Drugi metr.
na drugim metrze. Poniżej znajduje się już tylko calec, czyli ta ostatnia forma, e, ostatnia warstwa, która świadczy o zakończeniu e, warstwy kulturowej. E, to będzie dobrze widoczne zarówno na zdjęciach, jak i potem przygotowanych rysunkach. Na przykład tutaj jedynkę, zróbcie mi jedynka humus.
Mhm.
A, okej, dobra.
Mhm.
Chociaż tak, jak już kolorów nie będzie. Możecie napisać, no humus to, to będzie wiadomo, to może humus będzie wyglądał podobnie.
No dobra.
Cześć ponownie. Powiedz nam, co tutaj teraz robimy z tym piaskiem zebranym?
Eee, cóż, otóż musimy sprawdzić, czy są kości. W przypadku nie wypadły one z popielnicy.
Będzie długiej Rosji ma swoją kolekcję, to im się prawo zmieni, to Polski bardzo dopisze i tam są właśnie takie mamy kosmos.
Eee, więc musimy po prostu przesiać cały piasek, e, w którym znajduje się również cza- wymieszany czarny piasek.
To nie ma nic, tylko właśnie te greckie, wiesz, trumny, czy właśnie takie rzeczy, wiesz, wieczne, tam pokazuje.
E, a w czarnym piasku zazwyczaj znajdują się kości, więc musimy sprawdzić, czy takowe kawałki się znalazły.
Wydaje mi się, że to jest taki zbiór muzealny na stolicach.
Niestety akurat, akurat tutaj nie zostało znalezione zbyt wiele kości, więc jest prawdopodobieństwo, że większość kości jest po prostu popielnicy zasypana.
No.
Powiedz, co tu się wyczynia.
A w tej chwili, jak widzicie, odsłoniliśmy pozostałości dwóch grobów ciałopalnych i chcemy wykonać dokumentację tego poziomu. Będziemy tutaj posługiwać się fotogrametrią, czyli wykonamy dokumentację fotogrametryczną za pomocą serii wzajemnie nakładających się fotografii. Następnie Że tak powiem, otoczyliśmy obszar badań tutaj markerami, które pomierzymy tachimetrem elektronicznym w celu wykonania właśnie fotoorientacji naszego modelu trójwymiarowego. Z tej e, fotogrametrii będziemy mieć jakby trzy poziomy dokumentacji. Będziemy mieć model trójwymiarowy, który sobie zrzutujemy, wykonamy tak zwaną ortofotografię, czyli coś w rodzaju mapy bądź planu. Wykonamy rzut i na bazie tego rzutu będziemy tworzyć rysunki potem w AutoCADzie czy w innej, w in, <laughs> tego, tego, te, tego typu aplikacji, no, do tworzenia rysunków technicznych. No i teraz no myślę, że możemy startować.
Tutaj żadnej chmury nie będzie na razie.
Nic się nie zmieni raczej.
Mogę żagle rozciągnąć, tylko na pewno nie będzie cień przede wszystkim.
Za wysoko jest. Znaczy, ale...
Różnicę między, tak, bo to widać na
No tak, no jeśli chodzi o fotogrametrię, to światło.
Bardzo ostre światło jest i, i trzeba zrobić yy, no, takiego softboxa, można powiedzieć, żeby był cień wszędzie. Chodzi o to, że ostre cienie i półcienie yy, przykłamują, powodują przykłamanie.
O, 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 jest
Co?
To ile wtedy się przesuwamy? Co, co krok? Co pół metra? No, to trzeba ładnie napstryknąć. Ostatnio studzienkę, bo kanalizację w domu robiłem. Kopałem pod kanalizację.
Tutaj widzimy częściowo odkrytą popielnicę z okresu wpływów rzymskich. Jest to metoda pochówku kultury bogaczewskiej, a w takich popielnicach znajdują się spopielone szczątki ludzkie. Często jest tutaj też osobista biżuteria, przedmioty codzienne czy monety. Jak widzicie, jest to bardzo delikatny obiekt, a odkrycie jego jest to bardzo misterna praca, a obiekt zalega stosunkowo płytko i lepsze wykrywacze metali dałyby radę złapać ewentualne przedmioty zalegające w tej popielnicy. Detektoryści, którzy namierzyli ten obszar, wiedzieli, jak postępować i jak nie naruszyć obiektów. Wyobraźcie sobie jednak, jakich zniszczeń dokonałby amator, który namierzyłby jakikolwiek metalowy przedmiot znajdujący się w tej popielnicy.
No tak, i tu nam zaczyna się powoli coś odsłaniać.
No trochę ceramika dalej jest.
Tak. Kości, kości. Korzeń. Witajcie kości.
I mamy tutaj kości.
Ej, tutaj mamy kości.
Uuu, ale ładnie zeszło.
Mm, ale ładnie
No ale to było piękne, szczerze, jak, jak po maśle.
A tutaj fragmenty ceramiki.
Ej, coś tu jest.
No to pozostałości z przesiewania.
Przesiej mi ceramiczkę. Sieje, sieje.
Mam to z własnego doświadczenia.
Będziemy nad tym siedzieć do dwudziestej trzeciej.
O Jezu, będzie fajnie. Już jest fajnie.
Zawsze jest fajnie.
Zawsze jest fajnie.
W takim towarzystwie.
No, proszę cię, jak ma nie być fajnie?
Towarzystwo jest najważniejsze.
No.
Bo to ceramika się trzyma na piasku.
Tak, tu jest oddzielna.
Ci, ci ten, y, przestępcy, co przyszli i znaleźli.
Przestępcy wyszli i ten troszkę... Co prawda jest dużo brązów, które...
Piękne, dwa razy końcówka pasa, dwa razy piękna.
Zacznijmy od tego, bo to jest.
O właśnie, to mi się najbardziej podoba.
Tak.
Dobra, dobra.
Yy, przy wejściu.
No pan profesor zobaczy.
Ale to jest i tak duża społeczność, która musiała tam istnieć, no bo no.
No tylko, że tak, już osad w tym lesie nie znajdziemy.
Ja bardzo.